Witam bardzo gorąco. Cieszę się, że jestem dzisiaj tutaj z Państwem, z Wami, bo od, to jest przez te trzy lata, kiedy nie byliśmy tutaj z Eweliną, no naprawdę było nam jakoś tak dziwnie wtedy, kiedy właśnie przychodziło to święto Dziękczynienia bez y, y, tej świątyni, bez tego całego święta tutaj, bez tych ludzi, bez tych wspaniałego, tego, tej oprawy całej, jakoś to tak było dziwnie. Więc ja się bardzo cieszę, że to wróciło z powrotem, że są ludzie, że są koncerty, że to się zaczyna wszystko od nowa, że mam nadzieję taką, że to dziękczynienie, bo ja na przykład sam cały czas się łapię na tym, że za mało dziękuję, nie? Że wszystko wydaje mi się, że jest takie oczywiste, że mam, mam rodzinę, że mam, że jestem zdrowy, że mam coś, że mam coś, a y, cały czas to naprawdę są rzeczy, o które, za które się powinno dziękować i, i Bogu, i ludziom, i w ogóle tym naszym bliskim wszystkim. Bo na przykład nie jest to takie oczywiste nawet, że tutaj nie spadają bomby, nie? Bo okazuje się, że parę, parę, gdzieś paręset kilometrów stąd ludzie żyją w wielkim strachu, zagrożeniu, w traumie, nie? Także naprawdę mamy za co dziękować. Ja mam też. Moją intencją jest to, żeby tak się, tak sobie to dziękczynienie, żeby weszło w ten krwioobieg, żeby naprawdę być wdzięcznym całe życie.